Z okazji Światowego Dnia Pluszowego Misia Społeczność Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Zdunach składa wyrazy uznania wszystkim pracownikom Szpitala Powiatowego imienia Marcelego Nenckiego w Krotoszynie za codzienny trud Państwa pracy, oddanie i profesjonalizm. Dziękujemy za Państwa życzliwość, poświęcenie, wytrwałość oraz zaangażowanie w pracę na rzecz małych pacjentów oddziału dziecięcego. Wasza praca jest nieoceniona w funkcjonowaniu szpitala, a opieka i szacunek, w jakim darzycie wszystkich pacjentów, ich opieka zasługuje na docenienie i wyrazy uznania. Życzymy Wam, aby każdy dzień poświęcony drugiemu człowiekowi dawał radość i satysfakcję, a najmłodszym pacjentom życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Z wyrazami uznania Społeczność Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Zdunach.